Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w StarCraft. Ostatnim razem Tassadar polecił nam dokonać ataku na Cerebrate'a Zergów. No i cóż, w sumie niby się udało. Zabiliśmy Cerebrate'a, zaś teraz udajemy się na wyższe grunty. Jesteśmy dalej w Cytadeli Egzekutora, 2 godziny później. Egzekutorze, przyniosę najgorsze nowiny. Cerebrate, który myśleliśmy, że został zabity, powstał. Ta zniszczona forma tej kreatury dokonała reinkarnacji pomimo znaczących obrażeń, które jej zadaliśmy. Właśnie teraz Cerebrate prowadzi swój rój w przygotowaniu do następnej ofensywy. A więc jest tak, jak się obawiałem. Było głupstwem wierzyć Tassadarowi. Konklawe nie zapomni jego zdrady. Tak czy jak musimy dalej być rezolutni. Atakowanie bezbronnych Cerebrate'ów to nie to, jak powinni walczyć prawdziwi protosi. Poradzimy sobie z całym rojem, mocą i furią, która jest w naszym dziedzictwie. Egzekutorze, poprowadzisz naszą główną siłę do prowincji Sion, która upadła na korzyść Zergów. Czas, aby Zergi poczuły gniew synów Aiur. Pretor Fenix zostanie tutaj z drobnym oddziałem i będzie bronił Antioch przed kolejnymi atakami. Niech Adun będzie z tobą, egzekutorze. Przynieś szybko śmierć wrogom Aiur. Tak, naszym celem, nie zgadniecie, zniszczenie kolonii Zergów. Kurde, no co za niespodzianka, nie? Najpierw muszę rozbudować ekonomię, później się zajmę czymkolwiek innym. Dostajemy nowe jednostki, które wcześniej już widzieliśmy, w sumie innej opcji nie ma. Są to protoskie skauty. Są one w pewnym sensie podobne ED. Odczep się zerglingi. No dobra, jeden nie żyje, z drugim sobie poradzą. O czym to ja mówiłem? Protoskie skauty są bardzo podobne do terańskich upiorów. D. Matko. Głównie z tego powodu, że mają beznadziejnie słaby atak przeciwko jednostkom lądowym. Zadaje dokładnie tyle samo, co u upiorów, zaś bardzo potężny atak przeciwpowietrzny. Rakiety antymateryjne. Bądź też jak to się tłumaczy. O, o. O, o. Micromanagement. <laughs> Ty, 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 ty. A, nie też tak. Dobra. Au, au. Jak już mówiłem, skauty niezbyt się nadają do ataków powietrze, ziemia, ale jeśli już zajdzie taka konieczność, no to poradzą sobie, wiadomo.
O, kolejna. Super. Boże, ile to surowców? O, super. Co mnie atakuje Hydralisk? Świetnie. Fuck. Jeden. Odczep się od mojej probki. Odczep się od mojej probki. Nie dam ci zabić mojej probki. Nawet na to... Ej. Nie przesadzasz czasem? Odczep się od mojej probki. O. A jednak zabili mi skauta. Wise. Coś czuję, że będę musiał postawić pylona i parę działek. Kuźnia. Dobra. Dajemy radę. O, a tu są draguni. Zastanawiam się, dlaczego nic nie chce zabić tego overlorda. A skoro już tu jesteście, to niech zdycha. Dobra, jak tam pylon? Nie, tak źle. Co się dzieje? A, Hydralisk przyszedł. Kuźnia też już jest. Czyli mogę sobie spokojnie postawić jedno działko, drugie działko i będzie stykać na razie. Tak. Mam tylko nadzieję, że nagrywać takich trzeba, bo naprawdę te problemy techniczne doprowadzają mnie do szaleństwa. O. Witaj, protoska bazo. Pfu, zergańska bazo. Dobra. It will be done. O, znowu Hydralisk? Czy ja go wcześniej nie zabiłem? Nie, o, kolejny najwyraźniej. Co my tu mamy? Przydałoby się rozbudować nieco. Bo chciałbym zauważyć, że teraz nie mamy żadnej bramy do produkcji jednostek. O, zerglingi. Dużo zerglingów. No, trzeba je zabić. Dobra. O. I się nie będę musiał nimi zajmować przez najbliższą chwilę. Czy ty nie miałeś czasem zbudować asymilatora? Debil. A, bo i będę musiał się nimi zajmować. A zakpały się, czy ki diabeł? He? Dziwne. A, Boże. Super, stoją sobie cztery probki i nie wiedzą, co mają robić. Świetnie. No i czym innym nigdy nie marzyłem, jak tylko niepracujących robotnikach. O. <clears throat> Teraz cofnijcie się. To robota dla zelotów. No tak. No, musiał. Ech, łajza.
Dobra. A szczerze mówiąc, wyślę tu zalotów i zrobię jeszcze jedną ekspansję. Bo pamiętajcie, dzieci, surowców nigdy za wiele. Podkreślam, nigdy. Jakoś nie wierzę, że te zergi nagle wsiąkły i już ich nie ma. Albo że skauty sobie poradziły z nimi tak szybko, a w to już tym bardziej nie uwierzę. A, no właśnie. Spadaj. Dobra. Kolejna ekspansja moja. Z takimi zasobami już nie powinienem mieć problemu z tą misją. O, nikt nie pasuje. Widzę. Dobra, tylko wybuduj mi jeszcze polona. O, i będzie ok. O, zerglingi. Jak miło. Biedny zelota. Jak tam? Żyje się. Okej. Pamiętajcie, pojęcie za mało probek, za mało SCV, za mało dronek nie istnieje. Jest po prostu czystą niemożliwością, żeby było ich za mało. Wróć, za dużo, bo za mało to jest ich prawie zawsze. A, za późna godzina, gubię się w tym wszystkim. Dobra. A co my tu mamy? Dobra, zrób jedno działko, potem zrób... Dobra. Styka. Parę probek. Tak czy siak wypadałoby dobudować bramy. Nie, nie bramę. Bramy. O, tak. No właśnie, tego się szczerze mówiąc spodziewałem. Hydralisk Walcz jak prawdziwy mężczyzna. Dobra, to teraz obstawiamy. Ile zerglingów się jeszcze czai?
No i proszę Państwa, czas na zerglingi. Ja mam uwierzyć, że zerglingi też nagle wcięło. Ciekawa teoria. Ciekawa teoria, doprawdy. Chyba ktoś tu się zablokował. I chyba mi z tego powodu wcale nie jest przykro. O, może co się dzieje? O, ła! Cholera. Nie podoba mi się to. Skauty, ruszcie swoje... Łaskawe 4 litery. Boże. Parę działek i już nic nie przejdzie, proste. Jak budowa czołgu T-55. Oto cytadela Aduna, w której można rozbudowywać, znaczy rozbudowywać, ulepszać odrobinę zelotów, przyspieszając ich ruchy, zamiast człapać, tak jak robią to obecnie, będą biegać niczym prawdziwi ninja. <laughs> Takie tam odchyły od normy. Tak myślałem. Dobra. Ty. O, tego już dawno nie widziałem. Za mało minerałów. Okej. Masz za mało minerałów, masz za mało minerałów, masz za mało minerałów. Do czasu. Ale to dziwne, nie powinno mi się to przydarzać. Mam 3 pracujące ekspansje i jeszcze za mało minerałów. Kurczę. No. Jak tam praca? Bardzo dobrze, dziękować. Dobra, czas by się wreszcie rozejrzeć po okolicy. Jak ten upgrade szybkości zaraz będzie. W StarCrafcie dwójce został ten upgrade wymieniony na umiejętność szarży, która może być aktywowana raz na 10 sekund? Te zerglingi! O, B, D! Nie za dużo was tu? Ja się pytam? A zresztą chcecie tu iść. D. Co z wami? Ludzie, dajcie spokój. No, brawo. Już myślałem, że naprawdę się zablokowała. Przynajmniej byłoby... Au, nieco ciekawiej. Dobra, powinny sobie dać radę. Podkreślam, powinny. A, cholera. Muszę trochę więcej tych działek sobie dobudować. Aha, i coś czuję, że nie tylko działek.
Spójrzcie, ile ma surowców. Czy to znaczy, że bramy nie pracują? Życie. Uwierzcie mi, gaz w tej misji wcale nie jest aż tak bardzo potrzebny. Znaczy, wiadomo, jak ktoś się uprze, można niby robić te nieszczęsne skauty, ale nie oszukujmy się, skauty są słabe. Jedyny powód, dla którego moglibyście używać skautów, to naprawdę te najcięższe okręty protoskie i terańskie, bo przeciwko zergom do irytowania może, czy tej zabijania overlordów, ale poza tym nie. Chwilę. Jak już obok siebie, to obok siebie. Tak, i wcale bym się nie dziwił, jakby akurat tą bazę mi zaraz napadli. Stawiam 5 dolców. Szkoda, że nikt nie może przejąć zakładu. <laughs> W sumie dla mnie to i lepiej, bo i tak pewnie bym go przegrał, znając moje szczęście. Pamiętajcie, dzieci, surowców nigdy za dużo. Surowców nigdy nie jest za dużo. Można je co najwyżej magazynować na lepszy czas. Tak, albo w ogóle ich nie wydawać. I czemu oni biegną tak? Bo nie rozumiem. Dobra, zbiegamy na dół, chłopaki. Zbiegamy na dół, chłopaki. Zbiegamy na dół, chłopaki. Albo schodzimy, jak to woli. Draguni schodzą. Tak. Panie schodzą, mężczyźni zbiegają. Coś jeszcze w temacie? Aaaa! Obraził dragunów. No i? A draguni się przejęli? Mówię wam. O. Pytanie, wystarczy mi tylu dragonów? Powinno.